Cześć, ja nazywam się Michał, witam Cię na kanale Gram w gry raczej. Kontynuujemy naszą serię gameplaya Embr na Google Stadia. Wszystkie odcinki możesz obejrzeć na playliście podpiętej do karty. A tymczasem odpalmy sobie kolejną misję z jakimś tutaj kanałem obok domu. Misję udało już mi się przejść, a nie jest łatwa. Niestety coś się popsuło z nagrywaniem, więc nagrywam ją jeszcze raz. Tym bardziej powinno być to do zrobienia. Chociaż nie jest to łatwe, nie obiecuję. <laughs> Zaczynajmy. Dobra, jeszcze raz. Tutaj na dole mamy osobę i mamy też osobę w budynku z tyłu. Strefę zrzutu ludzi mamy też z tyłu. Tutaj będziemy musieli kilka razy się przedostać. Jest tutaj gdzieś prąd? Nie ma. Dobra, od razu gasimy, gasimy to szybko. No, coś nie bardzo to idzie gaszenie. Gdzie jest ta osoba? Nie wiem. Nie ma jej tutaj. Nie ma jej w sypialni. Okej, to jest ciekawe. Czy tu nikogo nie ma w tej chatce? No niestety na to wygląda. Pierwszy klient zmarł. Okej, tam u góry, czyli ta osoba sobie gdzieś tam spaceruje. Okej, dobra, ta gra zaskakuje mnie coraz bardziej. Myślałem, że będzie łatwiej. Niestety. Okej, na pewno są jakieś osoby u góry. Może ja od razu postawię drabinę tutaj. Będzie łatwiej, albo i tak z boku, okej. No, lecimy w takim razie. Tutaj powinien ktoś być. Zobaczmy w aplikacji. Kiera. Tak, i tutaj będzie patelnia z gorącym olejem. Tam też idzie prąd. Gdzie go możemy wyłączyć? Chyba tutaj. Okej, tu już widzę, że te deski się pod nami ile załamią. Tutaj ktoś jest, dobra. Chodź, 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 chodź. Dobra. Oj. I tam jest ta strefa zrzutu. Okej, dobra, nie chciałem tego tak zrobić, nie chciałem spaść. Okej. Teraz musimy tam wrócić. Niestety tu już nam się deski zerwały. Musimy skakać po tych śmieciach. Dobra, 3 osoby tylko musimy uratować z 5. Co wcale nie jest takie łatwe. Wydaje mi się, że reszta będzie u góry. Okej, jedna osoba już zginęła. Tam jest kolejna. Co tutaj tak przeskakuje?
Tak, no tutaj osoba już... Aj, co tu się znowu stało? Zginęła kolejna osoba. Ja nie mogę wejść po schodkach. Kolejny klient zginął. No kurczę, co jest? I to jeszcze pewnie stąd. Nie, tu jest, żyje. Gdzie jest nasz granat? G. On nam coś tutaj pomoże. O, prosto w prąd. No dobra, ale przeskoczmy. Okej, tu jest gość, którego możemy uratować. Ja nie jestem w stanie tego prądu wyłączyć tutaj. Teraz, żeby nie spaść. Jak tam się dostać? Okej, straciliśmy trochę życia. No nic, zobaczę, zrzucę go na dół na razie. Już straciłem życie. Potrzebujemy jeszcze... Nawet nie próbuj uciekać. Tym bardziej włazić po drabinie. Chcę iść do toalety. Tam jest jedna osoba. No musimy ją zdobyć. O ja, co się stało z tą drabiną? Jeszcze źle. <laughs> Jestem najgorszy. Dobra, tutaj jest ta osoba, tylko jak tam znowu się dostać? Możemy przejść tymi drzwiami. Tu nic absolutnie nie ma. Może tu jest jakaś drabinka, jakieś schody. Czy on będzie tutaj? Tu jakiś prąd jest. Co jest? Gdzie jest ta osoba? Pod nami. Gdzie? Czy tu naprawdę nikogo nie ma? No nie ma, niestety. Skoczę. Mam nadzieję, że jest chociaż tutaj ta osoba, ale no tutaj znowu nas prąd zaraz zaatakuje. Okej, budynek się za chwilę zawali. No dobra, raz przeszedłem tę misję. Myślałem, że to będzie łatwiejsze, niestety. Tu jest, okej, to jest ta jedna osoba, którą już uratowaliśmy. I nic nam to zupełnie nie daje. Gdzie oni są? Góry. No tak, ale tam byliśmy. I absolutnie... Co tu się wydarzyło? Okej, czyli tu moglibyśmy wejść, gdybyśmy mieli drabinę. O ja. Jest po czasie. Strop nam się zawalił. Mamy chociaż przejście do tego drugiego budynku. No nie, niestety tutaj już widzę, że drabiną muszę wchodzić tutaj. Od razu tutaj i próbować znaleźć tamtą osobę.
Tak, na samej górze. Nie, już nie ma czasu, budynek już się rozpada. Co tu się znowu wydarzyło? Czemu za każdym razem, czy to jest jakiś bug w grze? Za każdym razem wpadam tam w jakąś dziurę. Dobra, tym razem przeszedłem. Gdzie jest ta osoba? Ona jest u góry. W jaki sposób ja mam się tam dostać bez drabiny? Potrzebuję mieć drabinę. Czy jest jakiś cień nadziei? No nie, bo musimy i tak jeszcze odstawić później tamtą osobę do strefy bezpiecznej, więc nie ma szans. Aczkolwiek sprawdzę, czy jestem rzeczywiście w stanie zabrać. Tak, jest, biega tu na dachu. No nie, na pewno zginiemy, jeżeli spróbowałbym zejść w ten sposób. Rzucić myślę, że też się nie uda. Na pewno musimy zabrać drabinę. I zabrać tę osobę. A spróbuję tutaj skoczyć. O, chociaż nie chciałem w ten sposób. Okej, jest jakaś nadzieja. A, co tu się dzieje? Dlaczego mi tak przeskakuje ta gra? Dobra. Jakbym tylko jeszcze rozbił te deski. Chyba że jestem w stanie postawić własną drabinę. Jestem, super. Żeby tylko jej nie popchnąć, nie przesunąć. Co tu się znowu wydarzyło? Nie mam pojęcia. Już to prawie mieliśmy. Nie wskoczę, nie wskoczę po tych śmieciach. O ja. Ja już nie wiem, czy ta gra jest tak zbagowana. Czy ja jestem naprawdę taki słaby. <laughs> Dobra, przesuńmy ten wózek, nie chcemy go. Zostalibyśmy za niego 6. Nie przesuwajmy drabiny. Dobra, chodź gościu, chodź, chodź, chodź. Mamy to, mamy to, mamy to, uda się. Mamy to. Dobra, teraz gdzie jest strefa bezpieczna dla nas? Gdzie mamy się udać? Niebieska strzałka, chyba jest z drugiej strony budynku. Ja mam nadzieję, że jeżeli... No nie, nie spadnij. Że jeżeli zostawię tą drabinę, to nie straciłem jej na zawsze. Uciekamy z budynku. O ja, to było zaliczone? Akurat podczas wybuchu. Okej, jest chociaż zaliczone, ale to jest... <laughs> To było wyzwanie. Dobra. Back to menu. Na pewno nie replay. Nie, nie mam zamiaru walczyć jeszcze raz z tym samą misją. Chociaż obawiam się, że kolejne będą jeszcze trudniejsze. Empire Towers. Dobra, sprawdźmy sobie kolejną misję.
7 osób z 12. O ja. Okej. Okej. Mamy wieżę. No dobra, wynosimy pierwszych z dołu od razu. Co, już ktoś zginął? Nie. Okej, granat, granat. Mamy granat. Korzystajmy z niego. Też pamiętać, żeby napełnić ten granat. On nam całkiem fajnie pomogło. Napełniamy granat od razu. Jest kasa. Co jest? Ja nie chcę czajnika. Chcę napełnić granat. Dobra. Gdzie są ludzie? Gdzie są ludzie? Tutaj jest jedna osoba. Mamy gościa, mamy. Tu możemy go gdzieś też chyba wystawić. Przynajmniej tak nam pokazuje ta strzałka. Ło, wysadziliśmy. Tak, tu jest też rescue zone z tyłu. Super. Kolejni ludzie, kolejni ludzie. Czy jest jeszcze ktoś na dole? Nie ma. Tam już ktoś płonie. O ja, to nie wróży dobrze. Tutaj ktoś jest. Jak się tutaj dostać? Tu są jakieś drzwi. Dawaj, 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 dawaj. Tak, tam jeden biega. Ugaśmy go, ugaśmy go. Może to się uda. Jest, uratowaliśmy go. Zostawię go tutaj i wrzucę tam granat. Może tam coś... A, co to było? Co to było? Jak ja rzuciłem ten granat? Niechcący. A on nam mógł nieźle tutaj pomóc. Jesteśmy w stanie go napełnić? Jesteśmy. Dobra, rzucamy jeszcze raz. <laughs> Wcale nie lepiej. O ja. Dobra, czy tutaj ktoś jest? Mogłem... Już nie możemy. W jednym zlewie, w jednym jakby zbiorniku możemy tylko raz napełnić granat. Czyli nie możemy w tym samym miejscu. Będziemy mogli go napełnić gdzieś indziej. Dobra, reszta jest chyba wyżej. Nawet nie sprawdzam, lecę. O, ale to szybko płonie. Aż 7 osób mamy z tamtymi dwiema, które zostawiliśmy, myśmy mieli 3. Tutaj ktoś biega, tylko jak się tam dostać? Tutaj, chodź, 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 złapiemy go, złapiemy, dobra. No, gdzie ja ich zostawiałem? Oczywiście nie pamiętam, jak zwykle. Ale wystawię go na zewnątrz. Naszego klienta może... No nie, to było nieudane. O ja, jak ja tam właziłem tymi schodami. Tymi schodami, tu chyba były te dwie osoby. Tamten znowu próbuje gdzieś uciec. Sypią nam się te drabinki. Dobra, jeden klient zginął niestety. U, dwóch. Jest słabo. Jest słabo. Mamy tylko czterech. Co jest z nim? Co chce samobuja popełnić? Jak on pojawił się za oknem? Nie mogę go złapać. Dobra.
Dawaj, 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 dawaj. Dobra, gdzie są kolejni ludzie? Na pewno u góry. Wszyscy są u góry. No, wskocz. O ja, te drabinki nas blokują. Ja tam muszę... Nie mamy granatu. O ja. Chciałem rzucić granat. Myślałem, że będzie łatwiej. Przynajmniej nie ma prądu. Jest trochę łatwiej. A, <laughs> powiedziałem to w złym momencie. O ja. Tam są ludzie, są. Jedna osoba jest na dole. Czy ona tu nagle przybiegła? Czy ja ją tutaj wcześniej zostawiłem? Jest kasa. Kasą się nie zajmujemy. No dobra, jest ta osoba, ale jest za tymi drzwiami. Piąta osoba. On się załatwia. Co? Napełnimy granat. Super. Na bank nam się to przyda. O ja, te przedmioty naprawdę zaczynają przeszkadzać pod nogami. Super, mamy 5 osób. Mamy granat. Wygląda, jakbyśmy mieli szansę. Aczkolwiek wiem, jak ta gra potrafi zaskoczyć. Znowu te drabinki. Aj, tam był prąd. Tam nie chcemy wody, tam nie chcemy wody. Rzucę tu granat. Mam nadzieję, że znajdę za chwilę jakiś zbiornik, żeby go napełnić, rzucić jeszcze raz. Gdzie są ci ludzie? Gdzieś wyżej. Musimy się tam wyżej dostać. O ja, ale tego ognia. Może za tymi drzwiami są jakieś schody, jakaś drabina. A i kolejny klient zginął. Czy tutaj... Nie, to nie są schody, to wyglądało jak schody. Czyli jednak na zewnątrz spróbujmy wyjść. Tak, tu są schody, dobra. Nasza aplikacja. Tu ktoś biega, tu ktoś biega. Mamy pustą osobę. Dobra, ale jak ją teraz bezpiecznie odstawić? Mogę spróbować rzucić, tylko... O ja, tylko czy dorzucę? Jest, udało się. Okej, u góry mamy dwie osoby. Jest szansa, żeby jedną złapać. Ale tam ognia, nie mamy granatu. O ja nie wiem, czy ja jestem w stanie w ogóle to ugasić. Żeby tylko nikt nie zginął, żeby tylko nikt nie zginął. Damy radę. Jedną osobę. Czy to jest olej płonący? Tak, tak wygląda. Widać, jak rozpryskuje się. Jestem w stanie go stąd sięgnąć? Jestem. Gdzie jest klient? Gdzie jest klient? Jeden klient. Damy radę. Mamy coraz mniej czasu. Aplikacja tam. I on płonie! A, tylko że on jest gdzieś z tyłu, gdzieś za ścianą. To zaraz ja zginę. Z tego wszystkiego.
No niestety, tutaj było przejście. Tak, tam są drzwi. Jest ta osoba, uratujemy ją. Dawaj, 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 gdzie jesteś? Wyłaź stąd. Ja za chwilę sam zginę. Oj, czy to jest ten trup, którego nie daliśmy uratować? Tak, ale tam ktoś jest. No nie, nie mów, że zginął. Zginął. O ja! Tuż przed moim przyjściem. Teraz to już nawet nie wiem, gdzie jest ostatnia osoba. Może jeszcze wyżej. Pewnie tak jest. Ja nawet nie wiem, czy tutaj granat nam coś pomoże. Koniec, zginęliśmy. O ja. No dobra. To tyle w tym odcinku. A w następnym uda się tę misję, uda się tę wieżę na pewno zrobić. A obiecuję, dlatego już zapraszam do obejrzenia kolejnego odcinka. Odcinki pojawiają się na kanale codziennie. A żeby dostać o nich powiadomienie, zapraszam do subskrypcji. A jeżeli podobał Ci się ten odcinek, to oczywiście zostaw łapkę w górę. Na karcie, tutaj na playliście podpięta jest playlista ze wszystkimi odcinkami gameplaya Embr. A tymczasem dzięki za obejrzenie i do zobaczenia.